Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu firmy NieruchomościNaCyprze.pl. Dzisiaj na tapecie temat, który pojawia się właściwie w każdej rozmowie z klientem. Czy zakup nieruchomości za granicą jest bezpieczny?
Cześć! To temat, który kryje mnóstwo mitów, czasem wiele strachu, a czasem zaskakująco dużo pozytywnych faktów.
W tym odcinku powiemy, kiedy inwestycja za granicą to bezpieczny krok, a kiedy trzeba uważać.
Maryna, zacznijmy od tego, co najczęściej słyszymy. Chciałbym kupić nieruchomość za granicą, ale się boję. Czego dokładnie boją się klienci?
Zazwyczaj tego, że zostaną oszukani, że coś pójdzie nie tak z dokumentami, albo że nie znają języka, prawa i procedur. I to są zrozumiałe obawy, ale tak samo można się bać zakupów w Polsce. Różnica polega na braku znajomości rynku lokalnego i języka.
Dokładnie tak. I tu pojawia się pierwsza zasada. Największym zagrożeniem nie jest kraj, tylko brak wiedzy lub pewnego pośrednika, któremu zaufasz.
Weźmy przykład Cypru Południowego, miejsca, w którym działamy na co dzień. Tam zakup nieruchomości jest dobrze uregulowany prawnie i jest bardzo podobny do tego, co znamy w Polsce. Masz prawnika, który reprezentuje wyłącznie Ciebie, sprawdza księgi wieczyste, hipoteki, pozwolenia budowlane, do tego masz niezależnego Certified Officera, czyli coś na wzór polskiego notariusza, dlatego cały proces jest transparentny.
Wiele osób nie wie, że na Cyprze nie trzeba być fizycznie obecnym przy zakupie. Można podpisać pełnomocnictwo, wszystko załatwić zdalnie, to wszystko zwiększa komfort i bezpieczeństwo.
I co najważniejsze, jeżeli kupujesz za pomocą lokalnej agencji znającej rynek i z doświadczeniem, to masz cały proces prowadzony krok po kroku, bez żadnych niespodzianek.
Okej, a teraz konkret. Jakie są realne zagrożenia i jak ich uniknąć?
Po pierwsze, kupowanie na własną rękę bez agencji, bez prawnika to nic innego jak gra w ruletkę czy granie z ogniem. Po drugie, nieznajomość języka i lokalnych przepisów zarówno podatkowych, administracyjnych i budowlanych. Nawet jeżeli znasz angielski, dokumenty prawne mają swój żargon, a brak znajomości języka prawniczego daje wiele obaw, czy żeby Wszystko jest zrozumiałe.
No dobrze, a czy jest jakaś recepta na te niebezpieczeństwa?
Tak, współpraca z naszą firmą NieruchomościNaCyprze.pl. To sprawdzony partner na miejscu, osobisty prawnik, doradca całej transakcji, czyli dokładnie to, co oferujemy klientom. Na każdym etapie praktykujemy transparentność. Z nami klienci widzą każdy etap, nic nie dzieje się za ich plecami.
I warto dodać, Cypr znajduje się w Unii Europejskiej, a w Unii mamy wspólne prawo własności. Zatem Cypr, Hiszpania czy Portugalia są bardziej bezpieczne niż kraje będące poza Unią. Tam trzeba być dużo ostrożniejszym. Wiesz co, Maryna? Zróbmy szybki przegląd mitów, które słyszymy niemal codziennie. Ja mówię mit, a ty odpowiadasz, ok?
Jasne, dawaj.
Mit numer 1. Kupię nieruchomość za granicą i mi ją zabiorą, bo jestem obcokrajowcem.
Nieprawda. Na Cyprze, jak i w większości krajów Unii Europejskiej, cudzoziemcy mają pełne prawa własności. Twój akt własności trafia do ksiąg wieczystych, tak samo jak w Polsce.
Mit numer 2. Nie znam lokalnego prawa, więc jestem na straconej pozycji.
Tak, ale tylko wtedy, jeżeli działasz sam. Jeżeli masz lokalnego prawnika i agencję, to masz przewagę, bo jesteś chroniony z każdej strony.
Mit numer 3. Nie da się sprawdzić dewelopera.
Da się i to dokładnie. Każdy deweloper musi mieć pozwolenia, licencje i wpisy w rejestrze. My zapewniamy sprawdzenie tego przed podpisaniem przez klienta umowy z deweloperem. Zakup nieruchomości za granicą może być bezpieczny pod warunkiem, że nie działasz sam. Współpracując z naszą firmą wiesz, z kim rozmawiasz, co podpisujesz i gdzie inwestujesz. Dlatego my, jako zespół NieruchomościNaCyprze.pl, nie tylko pokazujemy nieruchomości, prowadzimy cały proces i zabezpieczamy klienta na każdym etapie.
Jeśli planujesz zakup, ale masz wątpliwości, napisz do nas. Umów się na niezobowiązującą rozmowę. Czasem 15 minut konsultacji rozwiewa miesiące obaw.
Dziękujemy, że byliście z nami
Subskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek.
i do zobaczenia w kolejnym odcinku.